poprzednim starcie, ale szczęśliwie to już jest też historia, szczęśliwie dla zdrowia.
Oczywiście.
Przede wszystkim nowa akcja jest na Facebooku, zresztą nie tylko na Facebooku, ale nowy hashtag się pojawił w internecie bez presji, ale o tym może za chwilę.
Jak Tomasz Gollob nabiera prędkości, odbijając się od balonu, bo to już druga taka sytuacja, gdzie normalnie junior, który by prawdopodobnie znalazł się w takiej sytuacji, byłby cały w szoku i pewnie ta ręka by zamykała gaz, a tutaj wręcz przeciwnie.
Znając Tomasza, to on Znając Tomasza Golloba, on gdzieś ma to swoje miejsce już opanowane i tam właśnie celuje. No ale Tomasza Golloba zobaczymy dopiero w biegu jedenastym, a teraz bieg dziewiąty. Peter Ljung w kasku białym z drugiego pola ze strony gości za Jarosława Hampela w ramach zastępstwa zawodnika pojedzie Krystian Pieszczek. Na niego zdecydował się w tej chwili trener Marek Cieślak. Obok Krystiana Pieszczka w kasku czerwonym Antonio Lindbäck i spod płotu pojedzie Jason Doyle. No, na razie Ljung Lindbäck jako para najlepsza w tej chwili w tym meczu.
Te Z Z-ki widzę są wprowadzone tak w sposób dywersyfikacyjny. Na bieżąco trener Cieślak koryguje, kto w danym momencie dobrymi efektami.
Ljung, Pieszczek, Lindbäck i Doyle spod płotu poszli. No i najlepiej Krystian Pieszczek ze startu, ale najlepszy dojazd w tej chwili po stronie. No właśnie, Grudziądza tak naprawdę ciężko określić, ale jako pierwszy z tego łuku wychodzi Jason Doyle. Krystian Pieszczek już wchodzi teraz pod Antonio Lindbäcka na ostatniej pozycji. Peter Ljung, ale Lindbäck zaraz odpowie, jeszcze Ljung przy krawężniku. Ależ tu się dzieje! I spada momentalnie Krystian Pieszczek na ostatnią pozycję, wyprzedzony przez dwóch Grudziądzan, ale Lindbäck jeszcze nie powiedział ostatniego słowa. Ljung pewnie też nie, ale na razie to zamieszanie za swoimi plecami wykorzystuje Jason Doyle szeroko, szeroko. Kto wie, czy nie za szeroko, ach, jeszcze pojechał jak cień za nim Lindbäck, ale Krystian Pieszczek jeszcze walczy o ten jeden punkt z Peterem Ljungiem, ależ fantastyczną jazdę prezentują panowie na ostatniej pozycji. Pieszczek czy Ljung, odzyskuje Pieszczek ten jeden punkt, nie! Peter Ljung lepszy na dojeździe do tego łuku, znowu szeroko gdzieś tam wypuszcza się Krystian Pieszczek, prawie jak Tomasz Gollob, no ale na razie nie przyniosło to pożądanego efektu. Na trzy do trzech układa się w tej chwili ten bieg, w którym no, nie brakowało na pewno mijanek na tych pierwszych okrążeniach. Już linia mety przed zawodnikami, wejście w ostatni łuk, jeszcze Jason Doyle się ogląda, ale dowiezie te trzy punkty, a więc trzy punkty Jason Doyle, Antonio Lindbäck z jednym oczkiem do mety dojeżdża. Peter Ljung pogodzeni Szwedzi przez Australijczyka, a Krystian Pieszczek po wspaniałej walce z Peterem Ljungiem, na to należy zwrócić uwagę i